Ta trylogia przypowieści, którą dzisiaj słyszymy od Jezusa, to jedna z najkrótszych przypowieści w Ewangelii. Z tych najkrótszych przypowieści być może są wśród nas tacy, którzy potrzebują dzisiaj usłyszeć tylko tę pierwszą. Że Jezus, bo to On się ukrywa jako pierwszy i przede wszystkim On pod tym określeniem Królestwo Niebieskie, bo to w Nim przecież Bóg panuje całkowicie, On jest całkowicie poddany Ojcu, że Jezus jest jak skarb ukryty w roli. W roli na polu, tam gdzie się pracuje, tam gdzie się codziennie przychodzi. I że być może już Go znalazłeś w swoim życiu. Już wiesz, gdzie Go szukać. To oznacza to ponowne ukrycie. Masz już takie doświadczenie być może, że wiesz, jak spotkać Jezusa. Wiesz, kiedy najlepiej ci się modli. Wiesz, kiedy masz czas na modlitwę. Być może masz już takie doświadczenie, że uradowany poszedłeś i sprzedałeś wszystko, co masz, żeby kupić ten kawałek pola. To znaczy, to znaczy odkryłeś już, jaką Jezus jest radością. Że Jezus, że wiara, że liturgia, że Eucharystia, że ta codzienna modlitwa to nie są tylko obowiązki w rzędzie wielu twoich życiowych obowiązków, ale że to jest miejsce, w którym otrzymujesz radość, wytchnienie, rzeczywiście haust życia, haust świeżego powietrza. I poukładałeś być może już swoją codzienność tak, żeby mieć ten czas na modlitwę. I rzeczywiście Bóg już jest motorem twojej codzienności, tym, który ci daje w niej siłę pośród różnych twoich doświadczeń. A być może nie masz jeszcze takiego doświadczenia. I to też jest dobra wiadomość ukryta w tej przypowieści dla ciebie. Bo to znaczy, że Bóg ma ci jeszcze wiele do dania. Że masz jeszcze niesamowicie wiele do odkrycia Bogu, że twój Bóg będzie cię jeszcze zaskakiwał. Że wspaniałe niespodzianki jeszcze przed tobą w relacji z twoim Bogiem. Być może niektórzy z nas potrzebują dzisiaj szczególnie usłyszeć tę drugą przypowieść. Pozornie bardzo podobną do pierwszej, ale tak naprawdę mówiącą zupełnie coś innego. Tę przypowieść, w której Jezus mówi, że jest podobny do kupca poszukującego pięknych pereł. W tej pierwszej przypowieści on był skarbem, którego się szuka. W tej drugiej mówi, ja jestem tym, który szuka drogocennych pereł. I znalazłem taką jedną drogocenną perłę. I sprzedałem wszystko, co miałem. My to widzimy w każdym kościele, na krzyżu. To jest ten moment, w którym Jezus sprzedał wszystko, co miał, żeby kupić ciebie, drogocenną perłę, bo tym jesteś w Jego oczach.
Może nieraz w swoim życiu miałeś takie momenty, albo masz je właśnie teraz, kiedy patrzysz na siebie i nie widzisz w sobie wartości. I nie widzisz w sobie piękna. I nie widzisz wartości ani sensu w swoim życiu. I masz może takie poczucie, że to życie jest jakoś przegrane, przetrącone, że ty jesteś niewiele wart, warta. I może dzisiaj właśnie potrzebujesz usłyszeć, kim jesteś w oczach twojego Boga. Drogocenną perłą, za którą On oddał wszystko, co miał. Bo uważał, że warto i nadal tak uważa. I każde spojrzenie na krzyż ma ci o tym powiedzieć. Bo pewnie jest tak, że wszyscy, jak tu jesteśmy, nikt z nas by się nie ośmielił wskazać na drugiego człowieka i powiedział, powiedzieć, jego życie jest mniej warte niż moje. Lepiej niech jego krew będzie wylana niż moja. A twój Bóg popatrzył i powiedział, nie, to już lepiej niech moja krew zostanie wylana, żeby ciebie ocalić, bo w jego oczach jesteś jedną drogocenną perłą, za którą warto było wszystko oddać. A może są tacy wśród nas, którzy dzisiaj najbardziej potrzebują zasłuchać się w tę trzecią przypowieść, w której Jezus mówi, że jest jak sieć zarzucona w morze tego świata, w morze tego życia i zagarniająca ryby wszelkiego rodzaju. Że jest jak sieć zarzucona w twoje życie, która chce zagarnąć wszystko, co jest w tobie. Że owszem, przyjdzie taki moment u końca, którym Bóg oddzieli dobro od zła. Powyciąga i na zawsze zniszczy to, co jest w tobie złem, to, co jest w tobie grzechem, to, co cię upokarza, to, co cię oszpeca. Ale dzisiaj chce ogarnąć całe twoje życie, całego ciebie. Niczym się nie brzydzi. A może są tacy wśród nas, którzy bardziej potrzebują usłyszeć pierwsze czytanie o modlitwie Salomona, bo może przeżywają taki moment, że się modlą, modlą i mają wrażenie, że ich Bóg nie słucha. Że Bóg wcale nie odpowiada na ich błaganie. Zobaczcie, Bóg odpowiedział na prośbę, na błaganie Salomona wcale nie do końca dlatego, że Salomon poprosił o coś szlachetnego, że nie poprosił o zdrówko i pieniążki, tylko o, o mądre serce. Ale przede wszystkim dlatego, że Salomon prosił o coś, co nie miało być tylko dla niego. Ponieważ nie prosiłeś dla siebie. Owszem, Salomon chce od Boga pewnego bardzo konkretnego daru.
Żeby Bóg go uzdolnił do bardzo konkretnych rzeczy, ale to nie jest dla niego, żeby on się poczuł lepiej, żeby był podziwiany, poważany. Ale to jest po to, żeby mógł posługiwać ludowi Bożemu, tym, wśród których żyje, tym, którzy zostali mu powierzeni. I może są wśród nas dzisiaj tacy, którzy właśnie to potrzebują usłyszeć. Popatrz na swoje życie. Zobacz te wszystkie dary, w które Bóg już cię wyposażył. Niesamowite jest to wyliczenie, które Paweł robił w drugim czytaniu. Bóg z tymi, którzy Go miłują, współdziała we wszystkim dla ich dobra. Z tymi, co są powołani według Jego zamysłu. To jest o nas. I dalej Paweł mówi, tych, których przeznaczył do zbawienia, tych też powołał, których powołał, tych też usprawiedliwił, których usprawiedliwił, tych też obdarzył chwałą. Zobaczcie, to są wszystkie rzeczy, które Bóg już z nami zrobił. To jest już całe dzieło Boga, które masz już za sobą, które w twoim życiu już się dokonało, dokonuje się też dalej oczywiście. Może niektórzy z nas potrzebują dzisiaj zobaczyć, jak hojnie ich Bóg obdarował darami, które są dla innych. Może chciałbyś być silny, nie wiem, decyzyjny, mający wpływ na wiele spraw. A może właśnie darem w twoim życiu jest to, że Bóg cię uczynił, nie wiem, słabym, wrażliwym? Może ludzie, wśród których żyjesz, bardziej tego potrzebują. Może ktoś z nas ma jakąś pretensję do Pana Boga, że mu, nie wiem, nie dał pieniędzy dużo, a tyle jest kłopotów finansowych. A może Bóg właśnie potrzebuje ciebie z twoim ubóstwem. I może ludzie wokół ciebie potrzebują cię bardziej takiego. Może ktoś z nas przeżywa dramat, że Bóg mu nie dał zdrowia, że w życiu jest jakaś choroba, jakaś słabość. A może darem dla tych, wśród których żyjesz i dar, także darem dla ciebie jest właśnie to, że tych sił ci brakuje, że nie na wszystko możesz sobie pozwolić, że potrzebujesz innych. A może ktoś z nas potrzebuje dzisiaj, żeby dotarło do niego na nowo, że Bóg współdziała z nim we wszystkim dla jego dobra. Tak jak Paweł mówił w tym drugim czytaniu na początku. Że być może nawet jeśli dzieją się teraz w twoim życiu rzeczy okropne, niedobre, trudne, dramatyczne, których także Bóg nie chciał dla ciebie, to nawet na ich dnie Bóg potrafi współdziałać z tobą dla twojego dobra. Nie tylko przeprowadzić cię przez te trudne doświadczenia, ale wyprowadzić z nich jakieś dobro dla ciebie. A może jest tak, że potrzebujesz usłyszeć dzisiaj coś zupełnie innego.
Co nie zostało tu powiedziane, jakoś dotknięte. Może jest tak, że potrzebujesz do tego słowa wrócić jeszcze dzisiaj w domu albo w najbliższym tygodniu. Bo Jezus, jak ojciec rodziny, ze swojego skarbca wyciąga rzeczy nowe i stare. To znaczy każdemu ze swoich dzieci chce dać to, co jest mu potrzebne. Być może jesteś tym dzieckiem, które na końcu dostanie swój prezent. Ale go dostanie, bo Bóg ma coś, co jest konkretnie dla ciebie, czym konkretnie chce dotknąć twojego serca i przemieniać ciebie, i przemieniać twoje życie. Więc jeśli to nic z tego, to Go pytaj, to czekaj, to ciągnij Jezusa za rękaw w twojej modlitwie i pytaj Go, a co masz dla mnie? A On cię obdaruje. Jak ojciec rodziny. Jak ojciec. Po prostu ojciec. Amen.